Włosów.
Ósma pięć. Czas, kiedy witamy kolejnych gości w naszym studiu. Pani Maja Przesławska, Przystań Psychologiczna, i pan doktor Marek Jasiński, seksuolog, psychoanalityk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No i temat y, chyba no nie nowy, bo od zarania dziejów kobiet, mężczyźni interesują się kobietami bardzo żywo, e, zwłaszcza ich ciałem. No a jeżeli chodzi o e, związki, to sprawa, która chyba dopiero niedawno tak zaczęła nabrzmiewać, to kiedy odkąd istnieją fora i panie się mogą do, dosyć powszechnie wymieniać pewnymi informacjami. Chodzi o panów, którzy oglądają filmy erotyczne, filmy, zdjęcia, no. Czy to jest zdrada? Bo taki temat sobie dzisiaj postawiliśmy. Wiele pań uważa, że tak.
Mhm, to jest w gruncie rzeczy dosyć trudne pytanie, ponieważ to wygląda troszeczkę tak, że to jest sprawa indywidualna, ponieważ jakby to, w jaki sposób, jaki zakres swobody partnerzy sobie w ramach związku ustalają, jest rzeczą taką dosyć subiektywną i może się zdarzyć rzeczywiście tak, że kobiety, i to jest dosyć częste zjawisko, uważają oglądanie pornografii za, za formę zdrady.
No ale mężczyzna może się tłumaczyć, ja nie znam tych pań, wiem, że się z nimi nigdy nie spotkam, dlatego sobie patrzę.
Mhm.
Porównuję.
I, i, tak, I tak właśnie bardzo często jest z tym, że jakby kobiety zdają sobie też sprawę z tego, że są pewne konsekwencje oglądania bardzo często pornografii, ponieważ wiadomo, pornografia w pewnym sensie kreuje pewien wizerunek ciała kobiety, jakby pewna estetyka również seksualna się z tym wiąże. I często jest tak, że mężczyzna, który bardzo często ogląda materiały pornograficzne, potem w tym realnym życiu ma pewne oczekiwania od swojej partnerki, które nie zawsze ona jakby ma ochotę...
No ale są przecież jeszcze różne odmiany tejże pornografii, prawda? Dzisiaj nawet próbowaliśmy przeliczyć, ile tego jest. Ciężko to na palcach dwóch dłoni zliczyć. No ale porozmawiamy może rzeczywiście o tych, o tych konsekwencjach. Czy to nie jest trochę tak jak, no tak jak w ogóle z inicjacją, że najpierw pocałunek, potem może troszkę więcej, a, a potem chcemy już wszystko. I czy to z tą pornografią też nie jest trochę tak właśnie jak z, z każdą inną używką?
To jest pytanie postawione w, w tym programie, czy to oznacza zdradę, czy nie. W ogóle jest takim ważnym pytaniem, co to oznacza, że mężczyzna sięga po takie materiały, ogląda, jest zainteresowany. Bo dla mnie odpowiedź na to pytanie jest istotna, istotnym odpowiedzią na to, co się dzieje w relacji. I często można potraktować to oglądanie jako sygnał, coś mi nie odpowiada, coś mi nie pasuje, czegoś mam za mało, e, moje, moja partnerka nie spełnia moich oczekiwań, ale boję się jej to wprost powiedzieć, boję się wprost pokazać, e, jakie mam pragnienia seksualne, na czym mi zależy i co jest dla mnie ważne. Czyli dla mnie taka forma byłaby zastępczą, e, zastępczym sposobem pokazania, że coś w związku nie do końca mi pasuje, że to, co jest w związku, nie, nie do końca jest tak, jakbym chciał.
I oczywiście jedna osoba nazwie to zdradą, ale dla mnie ważniejsze by jako psychologa było, było, było też pytanie, czy to nie oznacza jakiegoś deficytu, jakiegoś niezadowolenia, jakiegoś braku. Często mężczyznom trudno powiedzieć wprost, nie wiem, chcę więcej seksu, albo to, co robisz w, w ramach seksu, mi nie, nie odpowiada, nie pasuje. Więc sięgnięcie, łatwe sięgnięcie po taki materiał wizualny, no daje pewnego rodzaju zaspokojenie, oczywiście zastępcze, które w jakimś sensie no, daje takie poczucie, że mam to, czego nie mam właściwie.
Mhm. Ale też niektórzy panowie tłumaczą się bardzo często, że właściwie to to jest najbezpieczniejsza forma, jeśli chodzi o zdradę, bo nie dochodzi do kontaktu fizycznego, on nie odejdzie od, od, od swojej partnerki, prawda?
Nic się nie dzieje. Tak, tak. Nie ma konsekwencji.
No nie ma szans na, na, na taką zdradę jakby w tym wydaniu pełnym, czyli, czyli no nie chcę nazwać tradycyjnym, bo nie możemy tutaj mówić o tradycji.
Mhm.
Więc no rzeczywiście być może takie trochę bardziej liberalne podejście do tego, do tej sprawy mogłoby trochę pomóc w tym związku, bo panie rzeczywiście zazwyczaj odbierają to jako zdradę, prawda?
Mhm. Dokładnie. Dlatego ja myślę, że w takiej sytuacji ważna jest rozmowa, bo wiadomo, może się zdarzyć sytuacja jakby sporadycznego sięgania po takie materiały pornograficzne, natomiast jeśli to się staje...
No ale chyba partnerka nie jest w stanie tego zbadać, czy to jest sporadycznie, czy to jest często.
Mhm. No, z pewnością jest to trudne i rzeczywiście tak się zdarza, że partnerki z czasem zaczynają śledzić i, i prawda, doszukują się tego, że nie wiem, że mężczyzna ściąga takie materiały pornograficzne z internetu.
Musiałaby zacząć śledzić.
I jeśli rzeczywiście coś takiego ma miejsce, myślę, że ważne jest to, aby partnerzy się skomunikowali w tej sprawie, ponieważ rzeczywiście, tak jak pan doktor powiedział, może być to kwestia tego, że czegoś w tym związku brakuje. Ten związek na przykład już dosyć długo trwa i partnerzy w jakimś sensie są już troszeczkę sobą znużeni i potrzebują jakby dodatkowej stymulacji lub jedna ze stron potrzebuje tej stymulacji i dobrze, żeby w tej sytuacji po prostu porozmawiali ze sobą i...
Mhm.
No tak, tylko jak zacząć taką rozmowę?
No właśnie dlatego jest tak, jak, jak teraz mówimy, że zamiast rozmowy jest coś innego, bo to oznacza, że nie możemy do końca ze sobą rozmawiać.
Jak ją przeprowadzić? Czyli może powinno być tak, że partnerka też sięgnie po jakieś takie materiały i można to zostawić. Jeden zostawia w widocznym miejscu, drugi zostawia na tyle widocznym, bezpiecznym miejscu,
Bardziej ukryte.
<laughs>
prawda? I, i potem mogą się wymienić tymi materiałami, tak? I jest wymiana opinii wtedy.
Kanwa do rozmowy może być w tym momencie, prawda?
No tak.
Pokazujemy sobie materiały i na ten temat rozmawiamy. Może być, oczywiście.
No, bo mamy wtedy bardzo fachowe konsultacje, ale to tak trochę śmiesznie zaraz brzmi. No ale jeżeli chodzi o kobiety, to też coraz częściej zdarza się, że one również sięgają po tego typu bodźce.
Mhm. I są prowadzone różnego rodzaju badania psychologiczne na ten temat i pomimo, że jakby dosyć takim panowała opinia, że rzeczywiście to mężczyźni raczej sięgają po te materiały pornograficzne, że mają, nie wiem, większe libido, większe potrzeby seksualne, okazuje się, że tak naprawdę kobiety również na te bodźce seksualne z materiałów pornograficznych reagują. Także jakby tutaj w tym zakresie okazuje się, że nie ma tak
Mhm.
Czy, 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 czyli można powiedzieć, że kobiety też stają się powoli wzrokowcami, no bo jednak w pornografii chodzi głównie o,
dużych różnic.
Głównie tak.
Mm.
Chociaż, chociaż to, co jest wspólne między mężczyznami i kobietami w tych, w tych warunkach, jest to, że jedna i druga strona nie, nie bardzo by chciała, żeby druga strona się o tym dowiedziała.
o te bodźce wzrokowe.
Że może jest zapotrzebowanie na oglądanie takich materiałów, ale jednak w skrytości, w tajemnicy, żeby ten partner o tym nie wiedział.
No dobrze, a teraz, bo może też dojść do takiej sytuacji, że no jakoś się dogadają i wspólnie zasiądą przed takim materiałem.
Czemu nie?
Czy to, czy to, to już rozumiem jest zdrowe, czy nie?
Jest to forma pewnej gry erotycznej może być, pewnego, pewnej takiej inicjacji nowych rzeczy, które do, do tej pory zupełnie nie były robione. Czemu nie?
Ale czy to, to gdzieś nie prowadzi, to nie jest jakiś taki pierwszy krok, przedsionek, przedpokój do e, na przykład sprawdzenia siebie w warunkach e, takiego no, już bardziej rozwiązłego e, sposobu na, na seks?
Jeśli to, jeśli akceptują, akceptuje to dwójka partnerów, nie powinniśmy w ogóle w to ingerować. Jeżeli jedna i druga strona nie czuje się w tym sensie wykorzystywana, nagabywana czy pod jakąś presją, to trudno tu mówić o tym, że to jest coś niewłaściwego. Jeżeli oni, obie strony się dogadują i na przykład mają ochotę na tego typu eksperymenty seksualne, nazwijmy, na przykład wspólne oglądanie pornografii jako gra wstępna, załóżmy, prawda? To czemu nie? Nie powinniśmy w to ingerować, bo to dwie strony dorosłe decydują w ten sposób o tym, co chcą, czego pragną. Nie ma podstaw do niepokoju.
Mhm. Tak długo jak nikt się nie czuje krzywdzony w tym układzie, jakby nie ma, nie ma problemu.
Tak.
No dobrze, a teraz no, jeszcze taka kwestia, czy z Państwa praktyki na przykład wynika to, że panowie, kiedy partnerka zaproponuje, no dobrze, to pooglądajmy to razem, czy coś tutaj się zmieni, czy panowie przestają <laughs> nagle sięgać i mówią, nie, nie, to może lepiej nie.
No, czują się troszeczkę zawstydzeni czas, czasami, onieśmieleni, czują się trochę przyłapani na gorącym uczynku, bo też takie, takie są reakcje. E, mają takie poczucie, że e, przestaje to być atrakcyjne, bo właśnie nie jest robione w samotności. E, że partnerka jakby ingeruje w to.
A czy, czyli nie jest zakazanym owocem takim, tak?
No właśnie, już jest ten zakazany owoc zbyt...
Nie ma dreszczyku emocji, a bo być może o to chodzi właśnie jeszcze w tym wszystkim, bo może nawet nie chodzi o to, że trzeba, że czegoś brakuje w tym związku, ale może po prostu od czasu do czasu potrzebny jest dreszczyk emocji.
No właśnie, właśnie. Słuszna uwaga. W samotności robić coś takiego, co wiadomo, że nie, może nie powinno się robić, może nie jest do końca to właściwe, ale przez to jest ekscytujące bardziej na przykład, prawda?
No dobrze, no, no, drodzy Państwo, no, na sprawę na pewno trzeba spojrzeć jednak pomimo wszystko chłodnym okiem. No i zastanowić się, czy ewentualnie możemy zrobić taki, taki fortel, o którym mówiłem, czy odważyć się jednak na rozmowę. Bardzo dziękuję ja za rozmowę szczerą na ten temat.
Dziękujemy.
Maja Przesławska, Przystań Psychologiczna i doktor Marek Jasiński, seksuolog, psychoanalityk. Dziękuję bardzo, a my zapraszamy zaraz, proszę Państwa, na jak najbardziej dozwolone obrazki i teksty. Jacek Zimnik i czas na informacje.